W naszej szkole walczymy o planetę w każdy możliwy dla nas sposób. Począwszy od infrastruktury naszej szkoły, takiej jak panele fotowoltaiczne, ogrzewanie gazowe, szczelne okna z mikrowentylacją i ocieplanie budynku, skończywszy na dedykowanych koszach, pojemnikach na baterie i energooszczędnym oświetleniu. Uczniowie naszej szkoły także włączają się w tę akcję. Mimo tych wszystkich starań pandemia ograniczyła nasze możliwości i środki do dalszej edukacji w zakresie ekologii. Skutkiem tego jest zniknięcie naszej klasowej rybki Nero i zmniejszenie częstotliwości spotkań tematycznych. Nauczyciele w naszej szkole postawili sobie za cel edukację młodzieży w zakresie ekologii oraz zdrowego trybu życia, kładąc nacisk na propagowanie zachowań proekologicznych i prowadzenie zajęć tematycznych zachęcających uczniów do zagłębienia się w temat. Brakuje nam jednak odpowiedniego zaplecza dydaktycznego oraz miejsca, które idealnie wpisze się w naszą ideę nauki ekologii. Dzięki nowej pracowni będziemy mogli prowadzić ciekawsze i częstsze spotkania z uczniami oraz zachęcić ich, pozwalając im na dotknięcie biologii i ukazaniu piękna naszej planety, o którą tak ochoczo walczymy. Walka o środowisko to powinność każdego z nas. Naszym obowiązkiem jest edukacja i realizacja działań pomagającym środowisku. Jednak żadnej wojny nie wygra się samemu, dlatego...
Liczymy na waszą pomoc!